Witam dziewiętnastego maja dwa tysiące szesnastego. Wdowce na oblocie. Wlot jest zamknięty, drzwi uchylone. Tak więc po wylądowaniu mogą zajrzeć do gołębnika. Tu się nic nie dzieje, karmy nie ma. Tak więc nie sztrenują. Co w tym czasie robią samiczki? Otóż na noc, pod koniec tygodnia, samiczki wdowy zostały zamknięte do boksów. O ile przez dzień przebywają w otwartej wolierce, tak na noc zostały zamknięte do boksów i tutaj wyciszone przebywają. Tu jest piętnaście boksów, przebywa w nich czternaście samiczek. Okno jest zamknięte, by zewnątrz samce wdowce nie mogły ich podpatrywać. Teraz na chwilę otworzę okienko. O tak, troszkę światła. Samiczki wdowy przebywają. Możliwość kontroli, jak spały, czy są piórka puchowe przyklejone do odchodów, jak kształtuje się forma lotowa. W tą niedzielę lot trzysta pięćdziesiąt kilometrów dla gołębi rocznych będzie wymagający. Jak sobie poradzą po raz pierwszy jako w metodzie wdowieństwa, zobaczymy. Samczyki dobrze oblot robią w tej chwili. Tutaj zamykamy ponownie, żeby samczyki po powrocie samiczek nie widziały. I następnie cykl będzie przegonienia wdowców do tej połówki, zamknięcia tutaj drzwi. Następnie otworzę drzwi samic wdów, które pójdą na oblot. Wówczas samczyki tutaj przegonię do pomieszczenia samic wdów. No i tak codziennie będę tu relacjonował, jak ta forma zwyżkuje. Tymczasem samczyki są na oblocie. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Bogatynia, Polska. Chodź, chodź.
Już wam daję jeść, już wam daję smakołyki, już wam daję smakołyki, no. No macie, macie, jedzcie, jedzcie, jedzcie. Już wam daję jeść, już wam daję smakołyki. No jedzcie, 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 jedzcie. No zajadajcie sobie, zajadajcie, no. Samiczki dokonały oblotu. Wylądowały już do pustego gołębniczka. Teraz dam im odrobinę jeść. Dotrzymują samiczki karmę dietetyczną. Dzisiaj jest czwartek. Lot jest krótki, stosunkowo trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Samiczki powinny mieć ciągle apetyt. Jeśli zaczną niechętnie obdziobywać jęczmień, wówczas przerwę karmienie. Również takim symptomem najedzenia jest podchodzenie do pojnika.
Po czym samiczki przegonię do połówki gołębniczka, po czym zabiorę i przeniosę do woliery. Cały dzień będą przebywać w jasnej, widnej wolierze, by zapobiec parowaniu. Oczywiście baczna obserwacja. Jeśli którakolwiek samiczka próbowała z drugą iść w parę, należy je rozdzielić i ten okres przytrzymywać w boksach. Niedzielny lot, trzysta pięćdziesiąt kilometrów, pierwszy z metody wdowieństwa totalnego. Zobaczymy, jak te gołąbki sobie poradzą. W tej chwili je przegonię już do gołębniczka, do ćwiarteczki, a potem do wolierki. Już przeganiamy samiczki do swojego gołębniczka. No, proszę, proszę. Przechodzimy, wyluzujemy ten gołębniczek, tu karma zostanie. Tą karmę spożytkują później gołąbki młode, tak żeby cały czas samiczki były nienasycone. Tutaj je na chwilę pozostawiam, a w tym czasie wypuszczę tutaj do gołębnika samczyki wdowców. No chodźcie, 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 chodźcie. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. No chodź, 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 chodź. Ty jesteś mój ulubieniec. Tutaj zajmujesz miejsce, jak również pstry Karol, który będzie przygotowywany ekstra do lotu z Le Havre. W tamtym roku był drugi w klubie. Lot z Londynu ósmego sierpnia, trudno będzie utrzymać piórka, także czasem otwieram okienko, żeby widniej było, bo samiczki będę przeganiać celem złapania. Wdowce już tutaj gorliwie oczekują. Celki są podwracane, nie ma takiej potrzeby. Dopiero przed lotem, jak na chwilę wpuszczę gołąbki do siebie, to te celki zostaną, te gniazda zostaną ponownie odwrócone. No idźcie samiczki teraz do swojego gołębniczka. No idź, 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 idź. Idź, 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 idź. No idź, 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 idź. No idźcie, idźcie do siebie. Także widać, gołębice spokojnie tutaj przeszły. Teraz przymykamy ponownie, żeby jak jest szaro, to te gołąbki szybciej się połapie. No, samiczki czekają teraz na przeniesienie do woliery. Tam spędzą cały dzień. I jutro powtarzamy tą samą sytuację. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Bogatynia, Polska.